Cześć.
Siema, Gienek Wedkarskicom Gdynia.
Adam Niemiec, Preston Innovations.
Tak jest. Pierwszy dzień urodzin, jedenastego kwietnia, czyli piątek. Także co, bawimy się. Jest ze mną Adam Niemiec, przed chwilą się wiadomo przedstawił, z marką Preston Innovation, mistrz Polski z Spławiku, tak i tak dalej było. Przedstawialiśmy tą postać już nie raz, także nie będę mówił tego samego. Generalnie przygotowaliśmy tam parę pytanek. Kamerzysta powiedział, że pięć, ale pięć pewnie nie wymyślę tak na biegu, jest bardzo dużo pracy. Może pierwsze pytanie, jak Ci się podoba w ogóle na urodzinach, w naszym salonie, tak w Gdyni, byłeś wcześniej w innym salonie. Jak generalnie podoba Ci się atmosfera i w ogóle jak oceniasz <laughs> ten salon?
Pierwszy raz jestem w salonie w Gdyni, wedkarski kropka com w Gdyni, więc zapraszamy, żebyście tutaj przybyli i sami poczuli atmosferę tych urodzin. Urodziny są dzisiaj, ale będą też jutro. Myślę, że jutro będzie jeszcze więcej ludzi i spodziewam się, że dzisiaj jeszcze więcej ludzi przyjdzie, powiedzmy po tej godzinie piętnastej czy szesnastej, jak, jak ludzie wyjdą z pracy, uczniowie wyjdą ze szkół.
Tak jest.
Wybór sprzętu duży. No ja akurat tutaj jestem przy marce Preston Innovations, ale jest, są też inne marki.
Tak jest. Warto dodać, że macie dzisiaj minus, znaczy dzisiaj, jutro minus piętnaście procent akurat na urodziny z marką Preston, czyli na kije, akcesoria feederowe, tak, zaraz sezon można powiedzieć w pełni, także
Widziałem też tu jakieś elementy odzieży, więc
tak jest, elementy odzieży, czapki, nie czapki, proce, wszystko tak naprawdę mamy. Combo Ignition, które uwielbiacie, te nasze foteliki, także warto przyjść, przybić piątkę z Adamem, ewentualnie wypytać. Takie może zacznę pierwsze pytanie, takie może powiedzmy standardowe, jak dopasowujesz, że tak powiem, taktykę na takie zimne, marcowe, kwietniowe, że tak powiem, połowy? Bardziej chodzi właśnie o zanętę, przy, przynęty i tak dalej, nie? Czy jakieś bardziej aromaty robaczane, czy właśnie bardziej owocowe, jak to niektórzy raczej nie, ale <laughs>
w tym czasie nie skupiam się na, na zapachach, czy to jest taki zapach, czy taki. Ja bym wiosnę podzielił trochę na dwa takie okresy. Jeżeli jest bardzo zimno, to podchodzę do, do nęcenia bardzo ostrożnie i raczej staram się wrzucić mniej i, i patrzeć, jak się zachowuje łowisko. Natomiast gdy skoczy temperatura do góry, wtedy nie boję się bardziej ofensywnie. Chodzi o to, że w wodzie mam wrażenie, że jest mało pożywienia naturalnego i ryby szukają tego pożywienia, więc jak się zrobi cieplej, one są po zimie niedożywione, więc chcą dużo jeść, dlatego ja im staram się wtedy więcej towaru podawać i tak do tego podchodzę, tak na, na, na dwa sposoby.
to teraz takie pytanie, załóżmy, bardziej się skupiam właśnie, tak jak klienci tutaj przychodzą, dużo jest takich fanów metody, takich właśnie bardzo początkujących wędkarzy. Teraz właśnie takie pytanie, jaką taktykę można powiedzieć tak obrać, załóżmy, ja jestem taki początkujący, chcę pójść na wodę komercyjną, złowić cokolwiek, nie? Czy, jak dobrać, że tak powiem, taktykę na takie, że tak powiem, mini zawody, że chciałbym cokolwiek złowić i jaką, nie wiem, zanętę, czy jaki pelet ewentualnie, jak to, że tak powiem, zrobić, czy mieszać to z gliną, czy nie mieszać, czy jednak bardziej taką smużącą zanętę robić, dla takiego po prostu początkującego, nie wiem, amatora, jaką byś taktykę po prostu obrał, jakbyś pierwszy raz poszedł na łowisko i już zrobił takie rozeznanie, czy dwa kije, jeden.
Ja zawsze jak łowię, to na metodę, no to łowię jednym kijem, jed-, jednym wędziskiem. Brania są gwałtowne, te ryby ostro walczą i branie na dwóch wędziskach dla osoby niedoświadczonej, no to może być nie, niewygodne.
No, Kongo.
Dlatego jedno wędzisko, przygotowałbym jeden pelet, dużo nie potrzeba tego peletu, taki pojemniczek Prestona, nie wiem, jednopintowy, nie wiem, taka duża garść powiedzmy, to jest wystarczająca objętość peletu dwumilimetrowego, do tego podobna porcja zanęty, na przykład zanęty Sonubaits Match Method Mix i odrobinę tej zanęty, odrobinę peletu. Zacząłbym od mieszanki jeden do jednego, wymieszał, nie wiem, miał dwa bazowe pojemniczki, w trzecim pojemniczku sobie wziął po prostu po garstce jednego i drugiego wymieszał. Na początku przed łowieniem zarzucił trzy razy podajnik, mniej więcej w to samo miejsce, żeby potraktowałbym jako wstępne nęcenie i później bym po prostu zaczął łowić i tyle. I, i obserwowałbym, co się dzieje, po jakim czasie następują brania i regularnie bym się starał ten koszyczek yy, przerzucać. Ja zauważyłem, że wielu początkujących wędkarzy według mnie popełnia taki błąd, że zarzuci zestaw i ten zestaw leży w wodzie dwadzieścia minut, pół godziny.
No to jest zdecydowanie za długo, nie?
I według mnie to jest bardzo duży błąd, bo podajnik do metody jest dos-, no nie jest jakiś wielki, więc trzeba to traktować, to regularne przerzucanie jakie, jako takie donęcanie łowiska. Jeżeli nic się nie zadziało, nie mieliśmy brania, ale w tym czasie naj, najprawdopodobniej jakieś ryby wyjadły to, co tam podaliśmy, więc trzeba jeszcze raz podać i jeszcze raz. I z czasem myślę, że te ryby przypłyną i, będzie trzeba, i będziemy mieć brania.
Częstotliwość zarzucania takiego zostało trzy pięć minut koszyczka do wody, żeby tak ściągnąć tą rybę.
No jak trzy, trzy minuty, to można sobie potraktować te pierwsze tam powiedzmy cztery pięć zarzutów dosyć szybko. Później bym poczekał nawet do dziesięciu minut, ale jakby brania załóżmy następowały po pięciu minutach, po czterech, po sześciu, no to co te właśnie sześć siedem minut przerzucałbym zestaw. No na pewno o tej porze zostawienie zestawu na dwadzieścia minut czy pół godziny według mnie to jest bardzo duży błąd.
Tak jest. No to nie, no to się mija z celem. A jakie koszyczki byś ewentualnie zastosował na tą porę roku od marki Preston? Właśnie small, czy ewentualnie medium? Jakieś mniejsze podajniki, czy większe na tą porę?
My, to co powiedziałem, jeżeli jest jeszcze bardzo zimno, tak jak no jeszcze dzisiaj można przyjąć, że to jest bardzo zimny dzień, więc można korzystać z podajników wielkości small, ewentualnie medium, natomiast za chwilę, nie wiem, w ciągu myślę tygodnia, gdy temperatura wody wzrośnie, wtedy bym postawił na koszyczki wielkości medium, a nawet large.
Tak jest. Także to jest wszystko u nas dostępne na minus piętnastu procentach w czasie urodzin tak naprawdę. Dobór szczytówek ewentualnie na tą porę roku. Czy używasz jakichś właśnie delikatniejszych teraz, jeśli są właśnie takie ryby bardziej ospałe, czy...
Ale mówimy o metodzie, o łowieniu na metodzie?
O metodzie, tak, o metodzie, jeśli chodzi właśnie.
zero siedemdziesiąt pięć czy tam jedyneczkę?
Nie, ja jak łowię na metodę, no to jeszcze zależy jakie ryby, ale musimy sobie zdawać sprawę, że metoda to jest wędkowanie, gdzie ryba się sama zacina.
Tak. No tak.
Przynajmniej to wstępne zacięcie jest, to jest takie samo zacięcie.
Mhm.
To nie jest takie, że my, tak jak na spławiku, gdzieś tam musimy tą rybę przechwycić, w tempo zaciąć. Branie na metodę to wygląda tak, że podajnik leży na dnie, przynęta jest też na dnie, ryba pobiera tą naszą przynętę, jak podnosi pyszczek, to się zahacza po prostu o masę tego koszyczka.
No tak. Dokładnie.
Więc jak ryba się zahaczy, to pierwszy odruch ryby jest taki,
<laughs> Wiadomo, o co chodzi.
tak, nogi za pas i uciekamy. Więc jak ryba ucieka, no to ona jeszcze mocniej się docina i najczęściej brania na metodę są mocne.
<laughs> Tak jest. No tak jest. Jest to szarpnięcie, jest. Nie?
No, jeżeli bym łowił, nie wiem, jakieś nieduże leszczyki, może ostrożne karasie, to bym pomyślał o tym, żeby zastosować właśnie szczytówkę zero siedemdziesiąt pięć. Natomiast jak łowię karpie, czy, czy no karasie w jakieś większe, no to tam od jednej uncji w górę, jedna uncja, półtorej uncji, to nie jest błąd.
No tak.
To, to nawet dla początkującego wędkarza chyba bym polecał półtorej uncji, żeby nie miał stresu, tak, żeby gdzieś tam ją ułamał, czy zniszczył, więc akurat szczytówkami się bardzo nie przejmuję, bo przeważnie brania na metodę są takie, że kija zabiera.
No, sztywniejszą, no tak jest. Żeby to była pewność, nie? W tym chowu.
Bardziej bym dbał o to, żebym zabezpieczył dolnik, żeby mi kija nie zabrało.
No tak, to, to prawda. To może ostatnie takie pytanko. Bez którego produktu, czy bez dwóch produktów nie ruszyłbyś nad wodę, że tak powiem, z marką Preston? Masz jakieś takie dwa swoje ulubione produkty, albo coś, co powinien mieć każdy początkujący, albo nawet nie początkujący, zaawansowany wędkarz? Jeśli chodzi o markę właśnie Preston, czy masz jakieś takie dwa topowe swoje produkty?
Ja przejdę może tutaj.
Tak jest.
No uważam, że podajniki, wszelkie te podajniki Flat Method Feeder w różnych rozmiarach, od X L-ki, L-K, M K to i S K, więc te podajniki i one są, występują ra-, razem y, z foremkami, więc taki zestaw, powiedzmy, tu jest akurat large, więc zestaw podajnik, podajnik i, i foremka to jest idealnie dopasowane i foremka nam umożliwia za każdym razem powtarzalne nabicie tego podajnika. A myślę, że to jest bardzo ważne, żeby za każdym razem tak jakby kontrolować ilość tego towaru, który się podaje. Więc taki, powiedzmy, zestaw podajnik i, i foremka.
No to mamy już jeden, <laughs> czy dwa nawet, ale czy coś jest jeszcze, co by bez, bez czego by się nie ruszył nad wodę?
No i ja lubię też, no jeżeli jadę na metodę, no to bardzo ważne są haczyki, więc ja lubię haczyki K K H B.
Mhm.
Yy, tutaj akurat one są dostępne już na, na gotowych przyponach zawiązanych. Tu widzę jakieś haczyki, haczyki właśnie model K K H B. Więc to jest mój ulubiony haczyk do metody. One są tutaj już gotowe akurat z gumką. Tutaj też widzę, że są z bagnecikiem, więc no to już i dzięki temu można stworzyć idealny zestaw. Yy, jeśli jeszcze chodzi o metodę, no to też widzę, że macie wędziska, które ja najbardziej lubię.
Tak jest, mamy tutaj kilka pozycji, żeśmy tutaj przygotowali właśnie na procencie, na rabacie.
Ja najbardziej lubię Mimo że mam powiedzmy nawet flagowe wędki Supera X, no to ja na, na komercję używam wędziska z serii Monster X. Niezawodne, sprawdzone, więc te wędki to, to jest to, co używam na komercji.
Tak jest. Adam Niemiec, specjalnie dla Was wedkarski kropka com. Dzisiaj tak naprawdę, bo jutro już chyba już tak jest.
Tak, jeśli chcecie dzisiaj przyjść i pogadać, no to w piątek zapraszam na Łużycką jeden przez trzy do wedkarski kropka com.
Tak jest. Do godziny osiemnastej.
Ale urodziny trwają jeszcze jutro, więc dzisiaj powiedzmy pierwszy dzień, jutro poprawiny i ceny dobre będą i dzisiaj, i jutro.
Tak jest. Tak jest. Także co? Tak jest. Także co? Trzymajcie się, kochani.
Zapraszamy.
Adam Niemiec, Gienek, Wedkarski Gdynia. Trzymajcie się. Na razie.
Do zobaczenia.